Nie. Obok sofy jest klucz, przynieś mi go. Nie mamy na to czasu. Dobra, okej, obok sofy jest klucz. Gdzie jest kurwa sofa? Tyle różnych mebli tutaj leży dookoła. <clears throat> Automat do grania, pudełka, słoiki na szczyny, duże baterie. Co robi piwnica w grze, w której nie używa się piwnicy?
Nie wiem.
Tak jakby tutaj, wiecie, był backstage wszystkiego, co się dzieje u góry. Jakieś karty graficzne, wydaje mi się, jakieś dodatkowe opcje wpięcia się. O, nie, tego nie chciałem akurat robić. Może nie będę tutaj wpisywał losowych kodów, bo się to tylko źle skończy. Dziwaczna maszyna z jakimś odciągiem na sufit, boiler, podgrzewacz. Autentycznie, jakby tutaj po prostu były jakieś, wiecie. A tutaj, to jest sofa. Nie zauważyłem nawet tej sofy, tylko gdzie będzie klucz? Obok sofy. Obok sofy? Obok sofy jest klucz. Kurwa, i gdzie będzie obok sofy? Może na ziemi z tej strony? Nie widzę tutaj żadnego klucza. Może tam gdzieś u góry? Nie. Światło się właśnie odpaliło. Samo z siebie. Rzeczy dziejące się same z siebie to nigdy nie jest dobra opcja. Kamera do transmitowania? Co się znajduje tutaj? Cartridge kolejny? Jak te, które były w tym. Profile postaci, jak te, które były w szybie wentylacyjnym. Mopy, nie mopy, piły do cięcia, jeszcze więcej słoików i skrzynki, które mi te ze Stalkera przypominają. O! Halo? O kurwa! Co jest? To jest kurwa pokój do nagrywania cutscenek wewnątrz tej aplikacji? Ja cię dupca. Dobra, okej. <clears throat> Poszukajmy tego klucza. Myślałem już, że to jest krew na tym szybie wentylacyjnym, ale to chyba tylko rdza tam obecna. Dobra, obok sofy jest klucz. Gdzie jest kurwa klucz obok sofy? Oto jest moje pytanie. Że w tej szafce coś się kryje? Nie. Ale tak patrzę na tą sofę i klucza akurat nie widzę. Temperatura 68, 71. Dobra, myślałem, że zaiwaniać zaczęła w górę, ale na szczęście nie. Kolejne kartridże, kartridże. Tutaj jest piła, piła maszynowa, piła spalinowa wręcz. No kurwa, obok sofy jest klucz, przynieś mi go. Czy to jest pierwszy moment, w którym się zablokuję w tej jebanej grze? Sofa i klucz, którego nie mogę znaleźć? Halo? Nie mogę tutaj kucać. Nie, nie ma żadnej opcji na kucanie. Mogę tylko patrzeć tak, jak w tej chwili patrzę. Obok sofy. Tutaj to mogę otworzyć. Próbuję wchodzić w interakcję z czymkolwiek, z czym się da. A może jest druga sofa? Nie, no nie. Tam u góry może będzie klucz obok sofy. No to chyba jest jedyne wytłumaczenie. Chyba musimy wrócić do ciemności tego cudownego apartamentu. Nie, nie mogę wrócić do ciemności apartamentów. Dobra, pytanie brzmi, czy jakaś inna zawirusowana mita z temu zinfiltrowała i spenetrowała po prostu naszą grę? Czy może ta, która tutaj jest zamknięta, to dalej jest ta psychopatyczna?
Obok sofy, ty. Może tutaj będzie obok sofy klucz, który muszę przynieść? Nie. Mogę tam jakby wchodzić w interakcję z tym? Nie wydaje mi się. A już myślałem, że oszukam system i uda mi się ten klucz podnieść w ten sposób, ale nie. Nie ma opcji. Ty no nie ma tego klucza jebanego, a chodzi może o taki klucz nastawny. Może taką grzechotkę po prostu, obok sofy jest klucz. Ty mnie okłamujesz, Mita, żadnego klucza tutaj nie ma. Znajdź klucz przy sofie. No to jest chyba jedyna sofa, jaka się tutaj znajduje, żadnej innej nie widzę. Jest to co prawda narożnik, ale powiedzmy, że jak najbardziej jest to jednocześnie sofa. No kurwa, kluczu! Potencjalnie mogę tutaj jakiś kod wpisać, może tam byłby klucz, ale nie mam zielonego pojęcia, jaki ten kod mógłby być. Nie widzę tutaj żadnych informacji, które mogłyby mnie na to naprowadzić. Na tych wszystkich półkach może ten klucz będzie? Znaczy na tych wszystkich półkach, może na którejś z tych półek. Tego nie mogę otworzyć, tutaj nic nie ma. Tutaj się jakieś światło zapala, kiedy podchodzę, ale są chyba te w tym pomieszczeniu. Ty no jestem normalnie dziabnięty, uśmiechnięty. Ni chuja nie widzę nigdzie klucza. Nie potrafię go znaleźć. Ja wiem, że one mają tendencję do bycia małymi i trudnymi do zauważenia, ale autentycznie żadnego tutaj kurwa nie ma. Znajdź klucz przy sofie. Ja muszę sprawdzić w internecie, gdzie ten klucz pieprzony jest. Chyba że jakby ta gra ma więcej leveli zagadkowych w sobie wbudowanych, niż mi się wydawało. I muszę to po prostu rozkminić w jakiś bardziej skomplikowany sposób, ale nie wydaje mi się? Może jak to kliknę? Nie, tego też nie mogę nacisnąć. Z tą maszyną nie mogę wejść w interakcję. Butelki, butelki, boiler. No jeżeli autentycznie okaże się, że ja patrzę się na ten klucz i go kurwa nie podnoszę, mimo że jest przed moim nosem, będę zły. Ale go nie widzę, autentycznie muszę zobaczyć. Po pierwsze, menu zrobiło się mroczne, nikczemne, niebezpieczne i czerwone. Po drugie! Po drugie! <laughs> Jak ja go kurwa nie zobaczyłem! Dobra, nie będę nawet w to wnikał. Czyli po prostu moja spostrzegawczość nadal jest niesamowicie niska.